W cieniu Twoich rąk ukryj proszę mnie.
Szczęść Boże, witam Was na kolejnym wielkopostnym spotkaniu pod krzyżem. Dziś zapraszam Was do spotkania z niezwykłą księżną, z świętą Elżbietą Węgierską. Można by powiedzieć, że w każdej rodzinie jest ojciec i matka i tak samo jest w naszej rodzinie zakonnej. W zeszłym tygodniu było spotkanie z ojcem Franciszkiem, a dziś chcemy się spotkać z matką Elżbietą. Dlaczego ta postać jest, jest wyjątkowa? To jest osoba, która gdzieś tam w takim wyobrażeniu miłosierdzia względem drugiego człowieka na pewno wyprzedzała swoją epokę o wiele lat. Potrafiła dostrzegać Pana Jezusa w tych ludziach, których, których nikt nie chciał, nie chciał im pomóc, byli biedni, zaniedbani. Ona jako osoba z królewskiego rodu wychodziła do nich każdego dnia ze swojego zamku i posługiwała im, karmiła ich, myła, pielęgnowała. Takie zdanie, które jest najsłynniejsze, które powiedziała święta Elżbieta, to jest: musimy ludzi czynić szczęśliwymi. I myślę, że w tym Wielkim Poście właśnie święta Elżbieta zaprasza nas do, do takiego zweryfikowania tego zdania w naszym życiu. Jak możemy to my dziś realizować? Co, co możemy zrobić, żeby to zdanie w naszym życiu się wypełniało? Może to niekoniecznie chodzi o jakieś wielkie, wielkie czyny, wielkie dzieła. Czasem może wystarczy życzliwe słowo, uśmiech, zainteresowanie. Myślę, że warto się z tą postacią zaprzyjaźnić, bo jest to bardzo ciekawa postać. I myślę, że też aktualna dla nas, dla ludzi dwudziestego pierwszego wieku. Także zastanówmy się wszyscy, i wy i ja tak samo, jak możemy to zdanie w naszym życiu realizować. Bóg zapłać i do zobaczenia w przyszłym tygodniu.
Gdy boję się, gdy wokół mrok.